To pamięć wszechświata. Nie o imionach, ale o wibracjach, o istocie, która pamięta, kim jest i wraca do światła. Zatem spójrz, oto twoja druga część, napisana z tego miejsca, gdzie wszystko jest jednym oddechem. Nie ma nazwisk, nie ma podziałów.
Jest tylko świadomość, która cię budzi.
Uuu, niezła jazda. Ślisko tutaj. <laughs> Ślisko i mrozisko. Witajcie. Albo poczekajcie. Założę sobie jeszcze rękawiczki. Co by mi łapki nie marzły, żebym nie zaczął głupot opowiadać z przemarznięcia. No więc tak. Krzesełko mi się połamało na tym śliskim podłożu. Fakt. Nie posłuchałem intuicji i nie wzmocniłem łączeń, które już widać było, że są osłabione. I właśnie dlatego warto słuchać intuicji. Właśnie poprzez nią nasz duch przemawia. A właściwie to my jesteśmy tym duchem. <laughs> Więc warto go zacząć słuchać. A nie słuchać swojego ego, które jest jakby zawarte w tym ciele astralnym, w tej przestrzeni astralnej, i które próbuje wyjść w pewien sposób przed tego ducha i pokazać, że ono jest ważniejsze. No właśnie. No więc jaki by tu dzisiaj temat? Czas wziąć odpowiedzialność za to, jak ten świat wygląda. Ponieważ wydaje nam się, że jeżeli osiągnęliśmy w tym życiu więcej, mamy na przykład lepszy samochód, dom albo inne rzeczy, zgromadziliśmy bardzo dużo rzeczy, to jesteśmy lepsi. I to nie my jesteśmy odpowiedzialni za to całe zło, które panuje na tym świecie, za niesprawiedliwość i przemoc. Ale zastanówmy się nad tym. Tak dobrze się nad tym zastanówmy. Zastanówmy się nad źródłem przemocy. Skąd ona w ogóle się bierze? W jakiej formie się przejawia? Ponieważ, zobaczcie, w naszej kulturze, kiedy spotykamy się z innymi istotami, z innymi ludźmi, zaczynamy się porównywać. Oczywiście w pewien sposób porównywanie daje nam jakiś obraz tego, w jakim miejscu jesteśmy i spełnia swoją funkcję, ale no właśnie, chodzi tu o coś głębszego, chodzi tu o, o to, żeby pozyskiwać naszą energię, bo my, jako istoty ludzkie, jesteśmy źródłem energii na Ziemi. Ta energia poprzez nas przejawia się tutaj w tym świecie. I pewni ludzie, którzy to odkryli i zrozumieli, wykorzystują to. Wykorzystują to i można powiedzieć, że kształtują społeczeństwa w taki sposób, żebyśmy my właśnie się porównywali, żebyśmy konkurowali ze sobą. Z jednej strony wtedy e, po prostu naszą energię oddajemy bezmyślnie, bo z tego co wiem, to konkurowanie jest bardzo kosztowne, jeśli chodzi o ten zasób, którym jest właśnie nasza energia życiowa. I jeżeli my już na etapie szkoły nie uczymy się po to, żeby pozyskiwać wiedzę, tylko po to, żeby czuć się lepsi od innych, jesteśmy oceniani, więc jesteśmy w pewien sposób kształtowani właśnie w ten sposób, nie nauczani, kształtowani w ten sposób, żeby właśnie ciągle biec naprzód. A wtedy, kiedy my będziemy przejawiać, gromadzić i oddawać tą energię, to ci sprytni ludzie, którzy sobie to wykorzystują, będą czerpali z tego. I jest to pewna forma przemocy, bo porównywanie się z innymi ludźmi I właśnie, że tak powiem, traktowanie w ogóle swojego własnego życia już, bo przemoc zaczyna się w nas. Nie przemoc jest czynnikiem, na który my reagujemy i tłumaczymy potem, że ach, bo on mnie skrzywdził, bo on był w taki sposób, zachowywał się w stosunku do mnie, to ja odreagowałem. Przecież należało mu się. Otóż nie. Przemoc stosuje się już właśnie wobec siebie samego, wobec swojego ciała, wobec tego świętego bytu, którym się jest. Bo powiedzcie mi, czym różni się Bóg, który stworzył to ciało i jest we mnie, od tej cząstki, która jest w każdym innym człowieku? No czym się różni? To tylko jest po prostu forma tego, czy jesteś otwarty i naturalnie się wyrażasz i wyżywasz w tym świecie, czy masz pewne ograniczenia. I teraz, często świadomie lub nieświadomie człowiek jest kształtowany w taki sposób właśnie, żeby bał się, naturalnie bał się, po prostu, no nie oszukujmy się, ale przez setki, a może nawet tysiące lat, przez nieumiejętne właśnie nauczanie, czyli kształcenie, człowiek po prostu został zblokowany w swoim potencjale. I patrząc też na to, patrząc wstecz, na przeszłość, na takie istoty jak Jezus, Krishna, Buddha i wielu, wielu innych, na tamte obecne czasy i tamte miejsca, to byli zbawiciele. I co myślicie? Że świat się skończył w tamtym momencie? Przecież wtedy żaden rozwój nie byłby możliwy. O jakiej ewolucji moglibyśmy mówić? Mówi nam się, że nadejdzie Mesjasz, Zbawiciel. Przecież on nadchodzi każdego dnia, z każdym urodzeniem. Więc to jest gadanie bzdur i niezrozumienie tego, czym jest w ogóle życie. Jak ono się tutaj pojawia na tej ziemi. I jaki ma potencjał każda istota ludzka. Ale oczywiście to zostało zrobione celowo. No bo pomyślcie sobie, że wszyscy ludzie świadomi tej prawdy przestają być niewolnikami, stają się panami własnego losu. Oczywiście to nie jest takie łatwe, ten proces, który latami trwał, żeby go wytworzyć i zakorzenić w istotach ludzkich, potrzebuje czasu i energii, żeby to odwrócić. Ale no, to, co w nas nieśmiertelne, ma tak potężną moc, że jest to możliwe naprawdę w o wiele, wiele krótszym czasie niż trwało, trwało, że tak powiem, wywieranie wpływu na społeczeństwa, żeby, żeby właśnie w ten sposób kształtowały młode pokolenia.
Piękna, piękna natura, piękna pogoda. Podoba mi się tutaj. No i teraz, e, dlatego tak wartościowa jest medytacja. I żeby zrozumieć w ogóle, czym jest medytacja, bo czasami ludzie zadają pytanie, że osiągnęli taki błogi stan, chcieliby go utrzymać, jak to zrobić, albo jak do niego znowu dojść. Właśnie o to chodzi, że przez to, że pragniecie, że chcecie działać, albo medytować w jakieś sposoby, nie wiem, recytować jakieś afirmacje, cokolwiek, to nie jest możliwe. Medytacja nie jest kontemplacją. Medytacja jest totalnym odpuszczeniem. To jest prawdziwa medytacja. Kiedy wychodzi się poza umysł, spotyka się z tym, co boskie, co jest wszystkością i wtedy to się osiąga, ale to przychodzi samo. Można powiedzieć, że to cały czas tam jest. Tylko my właśnie przez e, różne czynniki e, i wywieranie wpływu zagłuszamy to. Po prostu to zagłuszamy. I dlatego też warto uczyć medytacji dzieci chociażby. Dlaczego? To medytacja pomaga w bardzo dużym stopniu właśnie wychodzenie poza umysł, trenowanie tego, nie ekstremalne, regularne. To jest istota sukcesu. Nie ekstremalnie, regularnie. Tak jak z treningiem ciała. Nie, nie ekstremalne trenowanie ciała nam służy. Tak? Najczęściej kończy się to kontuzjami i różnymi później też i fizycznymi, i psychicznymi. Może tak to ujmę. Dlaczego warto medytować? Dlaczego warto wychodzić poza umysł i łączyć się z ciałem astralnym i mentalnym naszej istoty? No bo to jest właśnie wtedy ta błogość. Czuje się połączenie ze wszystkością, czuje się ogromny szacunek do, do tego Boga przejawionego wszystkim wokół nas, w roślinach, w wodzie, wszystkim aspektach, z których ten świat się składa. Tak naprawdę w czterech elementach: ogniu, wodzie, powietrzu i ziemi i akaszy, czyli temu, co łączy to wszystko, tak? Lub eterze, tym, tym boskim pierwiastku, który zawiera się w tym wszystkim i łączy to wszystko. I można powiedzieć, my, jako istota ludzka, mamy ten potencjał e, stania się tym magiem, który właśnie w magnetyczny sposób łączy te elementy, panuje nad tymi elementami, wykorzystuje je. Wykorzystuje je, ale nie z egoistycznych pobudek, tylko właśnie z wdzięcznością za to, że ma taką możliwość.
I wtedy dzieją się cuda, wtedy dzieje się magia właśnie. I w czym nam pomaga medytacja? Ten trening właśnie duszy i ducha, czyli tego, czym jesteśmy w istocie, pomaga nam wyżywać się w ten sposób. Przekłada się na to, jak nasze ciało w świecie materialnym się zachowuje, co robi, jak reaguje. I w przypadku właśnie dzieci, ale też wielu osób dorosłych, które mają problemy z opanowaniem emocji, z, z działaniem, kiedy trzeba działać. Właśnie trening odpuszczania bardzo fajnie w tym pomaga. No więc myślę, że myślę, że to wiele, wiele może pomóc. I teraz tak pokrótce powiem, dlaczego medytacje aktywne są tak wspaniałym odkryciem. Oczywiście to nie jest odkrycie Osho, bo już dużo wcześniej stosował to e, e, kurczę, jak to się nazywa? Eurytmia. Eurytmię stosował już Rudolf Steiner w swoich szkołach i w nauczaniu. E, oczywiście to wszystko bazowało też na, na chociażby prawach hermetycznych, na, na wiedzy naszych przodków, która jest, można powiedzieć, we wszystkich kultur, kulturach i religiach e, zawarta i przekazywana. Oczywiście zostało bardzo mocno to zagmatwane celowo, żebyśmy nie zrozumieli, o co chodzi, żebyśmy po prostu byli bardziej ulegli, a nie panowali nad swoim istnieniem. No i właśnie. I w pewien sposób medytacje aktywne, czy chociażby różne treningi, na przykład sztuk walki, tak, to też jest forma medytacji aktywnej. One powodują to, że to jest podróż do wnętrza siebie. To jest tak naprawdę odkrycie siebie i w momencie, kiedy nasz rozpędzony umysł, przebodźcowany umysł, pozwolimy mu wyżyć się, pozwolimy mu wyrzucić to wszystko, doprowadzimy go do skrajnego zmęczenia. W tym momencie łatwiej będzie nam się zatrzymać i odpuścić i nic nie robić. I właśnie w ten sposób osiąga się, jest to, jest to właśnie technika aktywnej medytacji, że medytację prawdziwą osiąga się poprzez najpierw pozwolenie wyżycia się, ale też pozwolenie sobie na to wyżycie się naturalnie, bez zastanawiania się, jak ktoś, co ktoś o mnie myśli, jak mnie ocenia, czy ja dobrze się ruszam, czy ja dobrze tańczę. Właśnie o to chodzi. E, Stosuje się przy tym zamknięcie oczu. Dlaczego? Bo nasze oczy istot lucyferycznych, czyli tych reagujących na światło, które, dzięki któremu te oczy się wytworzyły, w bardzo dużym stopniu przez długi okres czasu zaczęliśmy bardziej ufać temu, co widzimy, i dlatego Lucyfer jest uznany za istotę złą, a tak naprawdę każdy z nas jest istotą lucyferyczną. Każda istota, która ma oczy, jest istotą lucyferyczną. W ewolucji istot ziemskich to zostało opisane. Oczywiście to zostało znowuż zagmatwane, źle zrozumiane przez język stosowany, przez tłumaczenia i tak dalej, i tak dalej. I przez ludzi, którzy to potem w ten sposób przekazywali dalej. Więc my musimy zaakceptować i zrozumieć to, że my jesteśmy tym wszystkim, i dobrem, i złem, mieszanką tego wszystkiego. I to my możemy nad tym panować. Oczywiście możemy też nad tym nie panować. Medytacja w tym bardzo mocno pomaga. Ja zajmuję się tym od wielu, wielu lat i można powiedzieć, że to właśnie w bardzo dużym stopniu pozwoliło mi ustrukturyzować moje, że tak powiem, atuty i pracować też nad, nad swoimi słabościami, tak? Troszkę jak na, na siłowni, można powiedzieć, że to, nad czym pozwalało mi się skupiać i dostrzegać, to były te słabości. Nie, nie bałem się ich, nie wstydziłem się ich wyrażać, a mogłem się im przyglądać, mogłem o nich rozmawiać swobodnie dzięki temu, bo zaakceptowałem siebie, tak? Zrozumiałem to, że to, ta całość to jestem ja. Jeżeli nie będę akceptował jakiejś części siebie, no to nie ma mowy o harmonii, nie ma mowy o harmonii, nie ma mowy o błogości. I wiecie, no przecież skoro tak się stworzyłem, skoro taki przyszedłem, to po to tutaj przyszedłem, żeby tego doświadczyć, żeby doświadczyć tego w relacjach z innymi i otwarcie o tym rozmawiać i pracować, a nie wstydzić się i ukrywać. Ale oczywiście to tak to jest w naszej kulturze, że jest to krytykowane, człowiek zamyka się w sobie i no i właśnie. I medytacje aktywne i przestrzeń, którą tworzę, która, że tak powiem, pozwala nam na naturalne wyrażenie siebie, na wyrzucenie z siebie tych e, śmieci, że tak powiem, e, tych rzeczy, które po prostu, których się wstydzimy, które nam się nie podobają, pozwala nam na akceptację, na zrozumienie, na rozwój i dzięki temu po prostu lepsze życie, tak? Osiąganie i pójście naprzód. I przestajemy się bać też tego, bo zaczynamy rozumieć, że te narzędzia, jak nasz umysł, to wszystko ma jakąś swoją funkcję, ma jakieś swoje właściwości. I oczywiście, jeśli je poznamy, to będziemy mogli w lepszy sposób z nich korzystać. Jeżeli ich nie znamy i nie rozwijamy, to wiecie, to wtedy, jak to mówią, to rządzi nami, a nie my tym. A to nie tak powinno być, nie taka jest prawidłowość, tak? No. Także bardzo zachęcam, polecam. Witam Was też w nowym roku, bo mamy Znaczy w sumie w starym roku, bo według, yy, według tego, jak natura się przejawia, to, to kończy się rok tak naprawdę. Zima to jest końcem roku, a nowy rok zaczyna się na wiosnę, kiedy wszystko budzi się do życia, odżywa i tak samo my, jako istoty połączone z tym wszechświatem, zaczynamy to odczuwać. Ech, także teraz jest czas na to, żeby potrenować, zadbać o siebie, żeby też zwiększyć swoją wiedzę, do czego też zachęcam, ale właśnie nie na zasadzie takiej, że gromadzeniem po to, żeby się potem porównywać znowu z innymi, po to, żeby pokazać i, i dowartościowywać się w ten sposób. Nie. Nasza wartość jest w nas i każdy jest wartościową istotą, skoro jest na tym świecie, skoro Bóg go stworzył, nieważne w jakiej formie sobie to wyobrażasz. Dla mnie to jest tak, że to cząstka boska łącznie z tą instrukcją, którą przekazała, wytwarza nasze ciało, nasze organy, to jak one mają funkcjonować. Jeżeli jest harmonia, to one funkcjonują prawidłowo, jeżeli jest dysharmonia, to one przestają prawidłowo funkcjonować i zaczynają się, zaczyna się to przejawiać jako tak zwane choroby, tak? Wtedy doświadczamy nieprzyjemności. Oczywiście to jest sygnał dla nas, że musimy zajrzeć do swojego wnętrza, że musimy coś tam naprawić, poprawić, dopracować, tak? Coś, co nie działa dobrze i prawidłowo. No i właśnie na takich spotkaniach pracujemy nad tym w przestrzeni, bezpiecznej przestrzeni, której często nam brakowało w naszym życiu i dlatego nie robiliśmy tego, dlatego się tego wstydziliśmy, zakopaliśmy to głęboko w sobie. A teraz po wielu, wielu latach po prostu to, to cały czas po prostu się domaga przyjrzenia się temu, dopracowania, ale no właśnie, często w miejscach, w których przebywamy, nie mamy na to właśnie wolnej przestrzeni. No, także fajnie, że ta świadomość nasza indywidualna, ja to widzę i dostrzegam bardzo mocno, że pracując nad sobą potwierdza się stara mądrość, że jeśli chcesz zmienić świat, zacznij od siebie. W praktyce wygląda to tak, że ja poszerzając swoją świadomość, zaczynam dostrzegać więcej. Nie boję się o tym rozmawiać. Oddziałuję na osoby i otoczenie i w pewien sposób właśnie, w pewien magiczny sposób magnetycznie odpycham to, co mi nie służy, a przyciągam to, co, to, co mi służy, to, co jest potrzebne. Oczywiście też przyciągam osoby, którym mogę pomóc. Odpycham osoby, które, którym też mogę pomóc, ale tej pomocy nie są na nią gotowi i nie chcą. Wtedy po prostu sytuacja kończy się w ten sposób, że oddalamy się od siebie, tak? Po prostu magnesy się odpychają wtedy, nie? Wiecie, jak to działa. Nie muszę wam tego tłumaczyć. <laughs> Okej. Uff, dobra, czas pojeździć na rowerku, poruszać się. Także, moi drodzy, jeśli będziecie mieli ochotę się spotkać, jestem dla Was. Oczywiście ja też mam swoje obowiązki, mam swoje zajęcia, mam swoje życie. Szanujmy siebie wzajemnie i po prostu, jeśli macie ochotę się spotkać, znajdziecie kontakt w opisie filmu. Możecie do mnie napisać, możecie do mnie zadzwonić, albo nagrać wiadomość, tak, przez Signala, przez WhatsAppa, czy przez Messengera, jeśli chcecie. Mam te wszystkie aplikacje. Nagrajcie, powiedzcie, z czym chcielibyście popracować. Po prostu, no, na jakim etapie, jak postrzegacie swoje życie, na jakim etapie jesteście. Możecie opowiedzieć, a jeśli nie chcecie tego robić, to oczywiście możemy się spotkać i bez tych wszystkich urządzeń też możemy się spotkać indywidualnie i po prostu popracować ze sobą. Postaram się znaleźć odpowiednią technikę dla Was, bo mam już w tym dosyć duże doświadczenie. Postaram się, postaram się. No po prostu ofiaruję Wam swoje, że tak powiem, doświadczenie i umiejętności, swoją wiedzę się podzielę i myślę, że jeżeli jesteście na to gotowi, odnajdziecie tam wskazówki, inspiracje do tego, jaką drogą dalej podążać, żeby odnaleźć tą swoją własną drogę, żeby po prostu zaakceptować pewne rzeczy, które się wydarzają, będą się wydarzać, bo to jest normalne, to jest proces pewien, który no jednak w jakiś sposób się przejawia. Ale właśnie zrozumienie tego wszystkiego pozwoli spokojnie, z ufnością podążać dalej i nabiera się wtedy takiego przekonania, że idzie się właściwą drogą. No, także tyle. Dzięki, że wysłuchaliście mnie z taką uważnością. Kłaniam się, kłaniam się boskiemu pierwiastkowi, który jest też wami, jest waszym udziałem, jest waszą częścią. Tą nieśmiertelną, wspaniałą częścią, która jednak e, sprawiła, że jesteście pomiędzy nami. No, to cześć. Trzymajcie się ciepło. Wow! <laughs> No nie, szkoda, że łyżew nie wziąłem. Bym se tu pośmigał. Na rowerze jednak chyba to się nie uda. <laughs>
Yoga to pamięć wszechświata.
Nie o imionach, ale o wibracjach, o istocie, która pamięta, kim jest i wraca do światła. Zatem spójrz. Oto twoja druga część, napisana z tego miejsca, gdzie wszystko jest jednym oddechem. Nie ma nazwisk, nie ma podziałów.
Jest tylko świadomość, która cię budzi.